W konfiguracji globalnej mamy możliwość zmiany zasad działania naszej strony. Ustalić możemy nazwę witryny, włączać i wyłączać ją wraz z wypisaniem odpowiedniego komunikatu. Dodać możemy również obrazek informujący o nieaktywności strony. Dodatkowo ustalimy domyślny edytor tekstu, system antyspamowy, poziom dostępu do strony publiczny lub dla zarejestrowanych oraz ustawienia wykazów. W tej sekcji zmienimy opis strony i jej słowa kluczowe, a także inne metadane. Joomla wspiera wyszukiwarki i optymalizację SEO. Dzięki jej rdzennym ustawieniom mamy możliwość korzystania m.in. z prostych do zapamiętania adresów. W drugiej zakładce System możemy dokonać zmiany w obsłudze pamięci podręcznej lub wydłużyć czas trwania sesji po zalogowaniu. Zakładka Serwer służy do zmiany katalogu tymczasowego, rodzaju raportowania błędów i wymuszania obsługi SSL. Wybierzemy tu też domyślną strefę czasową i edytujemy informacje potrzebne do połączenia z bazą danych. W zakładce Uprawnienia mamy możliwość zmiany uprawnień dla grup użytkowników takich jak logowanie, kontrola konta, dostęp do komponentów oraz tworzenie, usuwanie i poprawianie artykułów. W ostatniej zakładce Filtrowanie tekstu dostajemy kontrolę nad akceptowaniem i blokowaniem wybranych przez nas znaczników i atrybutów HTML z osobna dla każdej grupy użytkowników.